Tarnowska policja zatrzymała mężczyznę przewożącego nielegalne papierosy. 42-letni mieszkaniec województwa lubelskiego, jadąc samochodem ciężarowym, został zatrzymany na jednym z miejsc obsługi w rejonie Tarnowa. Podczas przeszukania samochodu policjanci znaleźli 2030 paczek papierosów bez polskich znaków akcyzy.
W zeszłym tygodniu tarnowscy policjanci zatrzymali kolejnego już przemytnika papierosów. Tutaj 42-letni mieszkaniec województwa lubelskiego, jadąc samochodem ciężarowym autostradą A4 na jednym z miejsc obsługi podróżnych, został zatrzymany i okazało się, że w samochodzie przewoził ponad 40 tysięcy papierosów. Jest to przestępstwo zawarte w kodeksie karnym skarbowym w artykule 65. Mężczyzna przewoził papierosy bez polskich znaków akcyzy. Uszczuplenie z tytułu właśnie niezapłaconych podatków sięgnęło kwoty ponad 30 tysięcy złotych. Postępowanie w tej sprawie prowadzi Wydział do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie.
42-latek odpowie teraz przed tarnowskim sądem. Grozi mu kara grzywny w wysokości do 720 stawek dziennych.